Siemano, witajcie, tutaj Wojanito i... No nie uwierzycie, gdzie jesteśmy, no nie uwierzycie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Bedwarsach. Co się stało, nie? Czy to w ogóle jaśnie? Wojan gra w Bedwars jaśnie? Co, co tu się odwaliło właśnie? Słuchajcie, tak, gramy Bedwarsy. E, będzie się działo, ponieważ w Bedwarsy nie grałem naprawdę bardzo dawno. Ostatnio sobie tak tylko wbiłem po przerwie i mówię, ło, no aż se zagram. Um, nie wiem, jak mi pójdzie, szczerze, moim zdaniem nie będzie zbyt dobrze. Nadal jestem e, podchorowany, gardło już mnie aż tak nie boli, ale katar, katar, świetnie. Dwa dni się męczyłem z gardłem, trzeci dzień już jest lepiej gardło, ale katar, katar, świetnie, świetnie. Więc znowu dzisiaj będę taki zamulony trochę. No wybaczcie, ale też postąpi- postąpiłem głupio po prostu, bo e, wiecie, ja sobie byłem teraz na wakacjach e, w Grecji, tam wiecie, w Grecji to cieplutko i tak dalej, e, ładna pogoda, cały czas trzydzieści stopni. No i byłem tam tydzień. Wróciłem z tej Grecji, no i wiecie, no w Polsce nie jest jak w Grecji. To chyba wszyscy wiedzą. W Polsce nie jest jak w Grecji, w Polsce jest chłodno, zwłaszcza teraz, kiedy już się robi jesień. Sami to pewnie za- zauważyliście, że już nie ma takich ciepłych dni. E, no i po prostu Wojtek przesadził, bo a, Wojtek sobie chodził w krótkim rękawku, e, świetnie, fajnie mówił, eee, tam cieplutko mi, cieplutko, e, dobrze. Nawet otwierałem okno, kiedy autem jechałem, czajcie, otwierałem okno, kiedy autem, o, już ktoś, ktoś się do mnie buduje. Nawet otwierałem okno, kiedy autem jechałem, no przecież to jest dramat. Robić to, kiedy jest e, piętnaście stopni na dworze, no po prostu dramat. Okej. Ty spadaj, a ja lecę cię rozwalić. No, więc po prostu... E, no przewiało mnie, przewiało najpierw gardło, teraz katar, więc lipa totalna. Co poradzisz? Nic nie poradzisz, nie? Nic na to nie poradzisz. Okej, no i co? Chcesz się klepać? Chcesz się klepać? Teraz dawaj. Dawaj na ring, dawaj na ring, zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę. Okej. Okej. No ja cię kręcę, akurat, um, no tutaj jest problem. Tutaj jest problemalito, ale spoko, ogarniamy sobie rzeczyto i będzie gitownito. Okej. Okej. Okej, no i sprawdźmy, co ten typ kombinuje. Czy on tutaj próbuje do mnie iść? Tak, idzie do mnie. Dobra, to idziemy górą. Okej. Okej, idziemy górą i teraz patrzcie na to. Aaaa, papa! Dobra. <laughs> No dobra. E, no to niestety sobie gostek spadł, albo stety, no dla mnie oczywiście stety. Lecimy dalej z tematem. Jejku, jak ja zamulam, nie? Ja czuję, że na tych odcinkach, na których jestem tak chory, to ja tak zamulam, nie? Nie wiem, wam się to podoba, jak ja tak zamulam, czy nie? To mnie zastanawia, bo ja mówię, jakbym do siebie mówił w tym momencie, nie? Ja po prostu nie komentuję mm, <clears throat> gry.
Tylko sobie normalnie do siebie mówię. <laughs> No ale co ja poradzę, no. No musi być film, no bo, no bo musi być film, słuchajcie. Ale no na chorobę się nic nie zrobi. No nic się nie zrobi. Trzeba odczekać, zwłaszcza ten katar. Jak ja nie lubię kataru. Katar jest taki, że choćby się katar leczyło, choćby się miało na niego wyrąbane, on zawsze trwa tyle samo, zauważyliście? Zawsze trwa tyle samo. Leczysz katar? Boom. Nie leczysz kataru? Boom. Tyle samo dni. No bo to jest po prostu dramat, nie? To jest dramat. Okej, bieremy teraz oczywiście, wiecie co? Łuk, bo to wygrana arena, proste, nie? Ty żółty! No podkosił mi emeraldy! Czerwony stracił łóżeczko. Miejmy nadzieję, że będą jeszcze jakieś emeraldy. Come on, proszę, proszę. Proszę o emerald. Oh, hello, my friend. Dobra. Mamy emeraldziksona. Skoczmy sobie do tych zielony. Zielonego nie ma, został tylko żółty. And me. I jeszcze pink, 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 pink polo. Został. A pink rozwalił właśnie czerwonego. Dobra, no to ja już wiem, co my kupujemy. Mam nadzieję, że wy też wiecie, co kupuję. Eee, ja cię kręcę Bedwarsy w ogóle, nie? Bedwarsy. Tyle osób sobie prosiło o te Bedwarsy, to jest jakaś totalna masakra. Ach. Jeżeli bardzo będziecie chcieli, to nagram kolejny odcinek z Bedwarsów, ale to musicie bardzo chcieć. Okej. Szybko walk. Okej. Boom! Boom! No co? Chodź tu. Uuu, dziuba, dziuba! Dziuba, dziuba! Pal gumę, gościu, ja cię kręcę. Oh boy! Ja właśnie go rozwaliłem, a on, straci, on stracił właśnie łóżeczko przez różowego. Różowy król. Okej. Dobra, teraz ogarniemy sobie speeda jakiegoś. A, ogarniemy sobie mieczyk. Dobra, przydałoby się złoto, co nie? Żeby tam się klepać. O, mam! Nie! Dobra, uciekamy tutaj. Okej, spadaj. Spadaj. Ja cię kręcę, co on odwala? Okej. Pal gumę, gościu! Nie wiesz, z kim zadzierasz, typie! Nie wiesz, z kim zadzierasz, typie! Ej, żółty właśnie tutaj spadł, widzieliście? Nieźle. Nie wiesz, z kim zadzierasz, słuchaj, ja jem, jam jest Wojanito. Król Bedwarsito. <laughs> I nic mi nie zrobisz. Dobra. Cyk, lecimy sobie tutaj zbierać rzeczy. Zaraz będą kolejne emeraldziksony. W takim razie kupimy sobie <clears throat> wszystkie potki. No i polecimy z tematem, co nie? Tutaj mnie denerwują trochę lagi na, na Hypixelu, po prostu lagi, na które no nie mam zbyt wpływu, co nie? Sami widzieliście, jak strzelałem z tego łuku, to, to ten strzał jest dopiero, o, po jakimś czasie, takie milisekundy, no ale wiecie, w Bedwarsach, no te milisekundy No mają znaczenie, to takie fest znaczenie, co nie? Więc po prostu, no, no Lipton, nie? Lipton totalny. Dobra, to ogarniamy sobie i jumpa, okej. Czy mamy coś jeszcze? Dobra, jeszcze cyk, cyk, to. No i lecimy chyba z tym lamusem. Różowy do domu. Różowy lecisz. Rozwalamy różowego. Różowy się właśnie dobudował. Świetnie. Okej, pijemy potę. I lecimy. Dobra, jazda! Jazda! Do różu. On ma z wełny obudowane łóżeczko. Więc nie jest tak źle. On tam jest? Ojejku, on tutaj takie coś zrobił. Okej. Jak on to tutaj odwala? No. O, szybko. Nie potrafię już tak pięknie grać jak kiedyś, co nie? Nie potrafię. O, nie, nie. Dobra, różowy. <clears throat> Twoje łóżeczko leci. Trzymaj się. Pozdrów mamę, tatę. Dobra. Cyk, cyk. Jeszcze szybkość sobie walniemy na mieczyku. Okej. Ole, pięknie, ja cię kręcę. Dobra. Żebym teraz tylko nie zginął, nie? To jest important. Important very, żebym nie zginął. Pytanie, skakać tam, czy nie? Bum. A, nie dla psia, kiełbasa! Okej. Uciekaj stąd! On nie może kupić nic za te emeraldy, nie może. Nie może. Serio się palę? Serio się palę? Okej. Okej. Idziemy na niego koniecznie. Okej. Okej. No nie mogę go trafić! Jest! Ugh. Jest! Uff. Jakie jumpy. Wojtek Jumper. Dobra, jemy refa. Dobra, dostał. I jeszcze raz. Cyk! G G Amoroso! <laughs> To była mega lamerska gra, ale <laughs> słuchajcie. Po przerwie czasem takie też muszą być. Dzięki bardzo za oglądanie. Subskrybujcie channel, łapeczka w górę i bajlando!